Poznajcie tego słodziaka o imieniu As. Kto narysuje go najlepiej, ten go dostanie. Tak więc... Ej, As, co zrobiłeś? A, ale śmiesznie! Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. Dziewczyny, czas sprawdzić, kto narysuje najlepiej. Zobaczmy, co mam. Mmm, nigdy wcześniej nie rysowałam takimi kredkami. Mam nadzieję, że mi się poszczęści. Wow, mam flamastry. Bardzo łatwo się nimi rysuje, co oznacza, że będę świetna w pierwszym zadaniu. O tak, świetnie mi idzie. O nie, nie podoba mi się to. Spróbuję jeszcze raz. Zacznę od uszu i głowy, potem cała reszta psa. E, to jest katastrofa. Hmm. Hej, co to było? Roxy! Nic mi nie wychodzi. O, właśnie, przypomniałam sobie lifehacka, który widziałam wczoraj na TikToku. Aby narysować idealną psią mordkę, trzeba zgiąć palec wskazujący i... Właśnie tak. Wow, nieźle. Dobra, ja też mam świetny pomysł. Mam tylko dwie kredki, więc lepiej zamienię je w piasek. Wtedy rysowanie będzie o wiele wygodniejsze i przyjemniejsze. To będzie mordka. O tak. Super i uszy. Wow. O, Julie jest tak zaangażowana w swój rysunek, że najwyższy czas jej trochę podokuczać. Przy pomocy piórka. A, o nie! Zdmuchnęłam mój rysunek. Czas kończyć, dziewczyny. I jak się panu podoba mój piesek?
Okay.
Nieźle, Roxy. Julie, a ty? Był tu piękny szczeniak. No. Och, niestety, nie mogę tego zaakceptować, więc Roxy wygrywa. Hurra! Cześć, słodziaku! Poznaj Asa, to twój nowy przyjaciel. Dziękuję. Cześć. Możemy być przyjaciółmi? Jesteś taki słodki. Co za wyścig. Proszę pana. Ups, y, oto wasze nowe zadanie.
Cool.
Czy wszyscy są gotowi?
Are you ready?
W takim razie czas start. Wow! Dostałam plastelinę! To naprawdę super! A ja będę rysować tym długopisem. O, jest taki ostry.
Out.
Trzeba być ostrożnym. A oto nasze Nintendo. Ale fajnie wychodzi. Dodajemy szczegóły.
Wow, ale super! Muszę być lepsza od Roxy. Najpierw rozwałkuję plastelinę moim różowym wałkiem. To trudniejsze niż myślałam. O, mam pomysł.
Hey!
Co się dzieje? Nic. Nie rozpraszajcie się. Uf, było blisko. Mam tyle rzeczy w plecaku, że trudno mi się oprzeć. Ale potrzebuję tylko mojego telefonu, a raczej etui na telefon. Pomoże mi ono zrobić idealne Nintendo. O, właśnie tak. I jeszcze przyciski. Wow, nie spodziewałam się, że to będzie takie ładne. Proszę pana, skończyłam. Ja też, proszę zobaczyć. Nieźle, Roxy. Julie, a ty? Proszę bardzo. Brawo, ty wygrywasz. Dziękuję. Hurra, proszę mi go dać. Proszę bardzo. Wow, dziękuję. Mogę z tobą pograć? Jasne, proszę bardzo, Roxy. Pograjmy razem. Dziewczyny, jak leci? Mam dla was świetną wiadomość. Waszą nową nagrodą jest ta lalka Barbie. Super! Stop! Jeszcze nie. Jeszcze nie uruchomiłem zegara. A teraz do dzieła. E, nie rozumiem. Mam tylko jedną kredkę. Hurra! Będę rysować farbami i pędzlem. O nie! Wpadł do śmietnika. Roxy, czym ja teraz będę malować? O, mam pomysł. Będę malować palcami. Zanurzę je we wszystkich kolorach. Wow, jaki mam piękny manikiur. Najpierw narysuję cudowną spódnicę Barbie. Dobra, co teraz?
Yes!
Hmm, już wiem. Wow, Barbie u Julie jest taka jaskrawa i piękna. A ja mam tylko jedną różową kredkę, która się złamała. Uff, dobrze, że mam temperówkę. Nie wiem, co bym bez niej zrobiła. Och, tak bardzo chcę mieć tę Barbie. Marzę o niej. O nie. To wygląda naprawdę źle. Zaraz. Jestem geniuszem. O nie, czas ucieka. Muszę się pospieszyć narysować głowę.
Dobra, a teraz te wspaniałe włosy. Uff, chyba się udało. W sumie to skończyłam.
Last stop.
Czas minął. Czy wszyscy są gotowi?
Are you ready?
Tak, proszę zobaczyć.
Oh no!
Nieźle, Julie. A oto moja praca. To genialne. Dobra robota, Roxy. Jesteś zwycięzcą. Hurra, dziękuję. A oto twoja nagroda. Witaj, ślicznotko. Wow, jest taka piękna. Hej. Ale ładna. Nie dotykaj. O matko, jak ciężko. A teraz narysujcie lizaka. Wow, fajnie. Patrzcie, ale rozpylacz. Jest z wodą. Hej, to moje. Dziewczyny. Ups, przepraszamy. Ciekawe, co jest u mnie. Co za wspaniała paleta kolorów. A ja mam diamentową mozaikę, z czego się bardzo cieszę. Patrzcie na to. Niesamowite. Jestem zachwycona. Okej, zobaczmy. Tak, wszystko jasne. Najpierw narysuję okrąg, a potem resztę. Hmm, za długo to trwa. Ale znam jedną sztuczkę, która mi pomoże. Najpierw wyciskamy farbę z tubki, a potem bierzemy gumę. Chyba zostawiłam jedną pod biurkiem w zeszłym tygodniu. Gdzie ona jest? To nie moja. O, mam. Mmm, niezła. Fu, jest brudna. Nadmucham wielkiego balona i to jest właśnie to, czego potrzebuję. Zanurzę go w farbie i namaluję nim rysunek. Wow! Wychodzi świetnie. Pa, pa! Wow, ale super! Dziękuję. Jesteśmy gotowe. Świetnie, bo czas minął. Julie? Nawet nie wiem, Julie. To wygląda bardziej jak kleks.
Hey!
Proszę spojrzeć na mój. Ups. O, zaraz to naprawię.
Oh my god.
Ups. Przykro mi, Roxy. Miałem zamiar przyznać ci zwycięstwo, ale teraz nie mogę. Julie, gratulacje. O, tak. A oto twoja słodka nagroda. Wow, jest ogromny. Dziękuję bardzo.
Częstuj się, Roxy. Dzięki, kochana. Cześć, dziewczyny. Zobaczmy, co tam macie pod kloszami. Wow, Julie ma niebieską hubba bubę. A co ma Britney? O nie, to okropny, ohydny karaluch w lizaku. Coś takiego. Co za koszmar! Stój, Britney. Nie możesz uciec z challenge'u. Pospiesz się i spróbuj. A karaluch jest żywy. Będzie żył w moim żołądku. Tak się boję. Spróbuję troszkę polizać. Wow, nieźle. Ten lizak jest naprawdę dobry. Fajny, podoba mi się. Dobra, spróbujmy, jak smakuje moja guma. Niebieska guma nie może być niedobra. Tego jestem pewna. Jaka ona śmieszna. Rozwinę całą gumę i będę żuć do samego końca. Mmm, jaki pyszny lizak. Oj, ja co, całego zjadłam? O matko, teraz mam na języku ogromnego karalucha. Kysz, idź stąd. Oj, upadł na gumę Julie. A teraz pora nadmuchać wielkiego balona. Ale fajny, Britney, patrz. Oj, ten karaluch. O, Julie, karaluch jest teraz w twoim balonie. Musisz się go pozbyć. No już, strzelaj balonem, strzelaj. Strzelam. O nie, teraz masz go na nosie. A, zdejmijcie go, zdejmijcie go. Co za ohyda. Nie dość, że karaluch, to jeszcze jestem cała w gumie. Fuj. Hmm, dziwne, a gdzie Julie? No dobra, zdejmę klosz bez niej. Jestem, zdejmujemy. Wow, szminka i brokat. Wszystko jest różowe. Wow, a ja mam żelkowe oczy i posypkę. Jakie śmieszne. Która z nas będzie pierwsza? Mogę ja? Do dzieła. Wow, ten błyszczyk do ust z Barbie wygląda tak uroczo. Chcę go jak najszybciej wypróbować. Mmm, jest naprawdę pyszny. Ciekawe, jak będzie wyglądał na ustach. Fantastycznie. Teraz mogę słać wszystkim słodkie buziaki. Julie, ten buziak jest specjalnie dla ciebie.
Oh.
Dobra, a teraz chcę spróbować słodkiej posypki. Ale najpierw można się trochę pobawić. Ale fajne. Otwieramy słoiczek, wsypujemy całą zawartość na talerz. Wow, jak ładnie i jak błyszczy. O, zaraz sobie zrobię świetny makijaż. Zanurzamy usta i voilà. Julie, zobacz, jakie mam słodkie usta. Wow, bardzo ładnie. A teraz mogę wszystko zjeść.
Mmm, jakie to słodkie. Mniam, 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 mniam. Bardzo mi się podoba. Julie, a ty co? Zamyśliłaś się? Szybciej próbuj swoich smakołyków. Zaraz spróbuję. Jak ci się podobają moje nowe oczy? Bardzo śmieszne. A teraz wysypię zawartość tego słoiczka na talerz. Wow, jaka piękna niebieska posypka. Gotowe. A teraz chcę w niej zanurzyć żelkowe oczy. Wow, jakie to apetyczne. Próbujemy. Chociaż nie, zacznę od tego. O tak, jakie to pyszne. Jaki pyszny jagodowy żel w środku tych żelkowych oczu. Oj, faktycznie to bardzo apetyczne. A teraz mogę wypić płynnego cukierka z tych słomek. Ale pyszne. Przybij piątkę, kochana, lecimy dalej.
Hmm.
Co masz pod kloszem? Zdejmuj. Zobaczmy. Wow, mam mentosy. I to jakie wielkie.
Oh.
Chcę je jak najszybciej spróbować. Uwaga, patrz, zaraz złapię. O, gotowe. Mmm, mentosy są takie dobre. Britney, a ty co masz pod kloszem? Wow, wow, ale super.
Oh my.
Julie, to czapka z kolą. Fajne, co nie? To różowa kola.
Oh.
Nigdy jeszcze takiej nie próbowałam. Ale jestem pewna, że będzie przepyszna. Stawiamy to tutaj. Teraz otwieramy puszki, wkładamy słomki, zakładamy na głowę i można próbować. Wow, ale super! Bardzo mi się podoba. Patrz, Julie, naprawdę jest różowa. Ekstra. A mogę spróbować? Julie, wybacz, jesteś moją przyjaciółką, ale całą kolę wypiję sama. Serio? A ja mam pomysł, jak zrobić pranka tej skąpiradle. Wrzucę kilka mentosów do jej coli i zaraz się zacznie. Tylko nie mówcie jej, kto to zrobił. Oj, a dlaczego kola tak mocno bulgocze? O nie, nie mogę dłużej tego trzymać. Przepraszam, Julie, ale nie mogłam już wytrzymać. Ale ty i tak chciałaś spróbować coli. Mogę otworzyć pierwsza. Świetnie. Wow, to cukierki Juicy Drop. Ale super. Pozbywamy się papierków i próbujemy. Wow, jakie słodkie. Po prostu pyszne. Super. Faktycznie różowe jedzenie jest najlepsze.
Oh.
A teraz zobaczmy, co jest w tym długopisie. Wow, to żel. I jak smakuje.
Oj, jest taki kwaśny. No niezły. Muszę spróbować tego żelu z bardzo słodkimi cukierkami. Wdmuchujemy wszystkie papierki i robimy sobie torcik z cukierków i kwaśnego żelu. Tak, to będzie niesamowicie pyszne. Między warstwami mogę rysować różne figurki. Fajnie, prawda? Tak, i ostatnia warstwa. Wow, wyszło tak apetycznie i pięknie. Mmm, a w smaku to jest niesamowite. I trochę kwaśne, ale mi się podoba. Julie, a co tam u ciebie? Zaraz się dowiemy. O, to żelka Nerds. Ale super. Wyciągamy ją z opakowania. Wow, jaka ładna. I patrz, jak się śmiesznie trzęsie. A teraz oceńmy jej smak. Julie jest takim smakiem, że nie mogę nie dać jej spróbować mojego kwaśnego żelu. Najważniejsze, żeby nie zauważyła. Up. Gotowe. A teraz popatrzmy na jej twarz. Ej, dlaczego zrobiła się taka kwaśna? Britney, to ty zrobiłaś. Twoje całe usta zrobiły się niebieskie. Super. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam mam. Wow, niebieska toaleta i chupa chups? Ciekawe. Spróbujmy najpierw chupa chupsa. Tak, jest pyszny.
Yummy.
A co jest w środku toalety? Wow, niebieski proszek. A to znaczy, że trzeba w nim zanurzyć naszego chupa chupsa. Mmm, naprawdę fajne. Podoba mi się. Britney, a ty czemu tak patrzysz? Chupa chups. Jesteś nim normalnie zahipnotyzowana. Ale jak mi się chce go polizać. Nie ma mowy. Będziesz jadła swoje smakołyki. Ech, a taką miałam ochotę. Dobra, zobaczmy. Wow, ale mam szczęście. Mam pierścionek z lizakiem. To nawet lepsze niż chupa chups. Zaraz założę go na palec i spróbuję. Mmm, jaki pyszny.
Mmm, yummy.
A teraz chcę spróbować żelu. Też wygląda świetnie. Wycisnę trochę różowego żelu na pierścionek. I próbujemy.
Oh, wow!
Oj, a ten żel jest kwaśny. Ale mi się podoba. W połączeniu ze słodkim lizakiem jest super. Nadszedł czas na nowy smakołyk. Zobaczymy. Wow, to jadalny papier i słodki żel. Super, spróbujmy. Julie, zaczynaj. Och, z przyjemnością. Wow, żel jest taki ładny.
O tak, zdecydowanie dam temu smakołykowi lajka. To jest pyszne. To muszę spróbować swojego. Wow, ale super. Mam o smaku truskawkowym. Chcę więcej. O, mamy jeszcze jadalny papier. Wiem, co można zrobić. Narysuję żelem na papierze rysunek. Myślę, że wyszła super buźka. A teraz spróbujmy. Mmm, jakie ciekawe połączenie smaków. Podoba mi się. A co ja mam zrobić z papierem? O, mam pomysł. Chwilka. Zaraz zrobię samolocik. Patrz, jaki fajny wyszedł. Zrobię jeszcze jednego. Tak fajnie wszystkie latają. Julie, łap! Łap! O nie, skończył mi się papier. A nawet nie spróbowałam. O, Julie, a może... Poczekaj, zaraz wszystko będzie jasne. Zagrajmy w kółko i krzyżyk naszym żelem. Kto wygra, ten zjada cały jadalny papier. I jak? Świetny pomysł. Zgadzam się. No to twój ruch. Trzymaj się, masz poważnego przeciwnika. Postawię kółko o tutaj, a teraz tutaj. I tak, wygrałam. Teraz mogę to wszystko zjeść. Gratuluję zwycięstwa. Dobra, jestem gotowa do degustacji. Och, pyszne, spróbuj. A nasze żele świetnie do siebie pasują. Kto pierwszy zdejmie teraz klosz? Ja, nie ja. No dobra, Julie, czekamy. Wow, to sok i żelkowy kieliszek. Trzeba tego jak najszybciej spróbować. Tak, zacznę od soku. Mmm, jaki przyjemny jagodowy smak. Podoba mi się. O, a wiesz co, Britney? Teraz pokażę ci coś naprawdę fajnego. Mam jadalny kieliszek. Mogę wlać do niego sok i spróbować. Mmm, wspaniałe. Ej, Britney, stój, teraz twoja kolej. Zdejmuj klosz. Właśnie, masz rację. Och, ja też mam żelkowy kieliszek i strzelający proszek. Trzeba otworzyć opakowanie i wsypać wszystko do kieliszka. Mmm, jak pysznie pachnie. Wsypałam proszek, ale potrzebuję teraz trochę wody. Sok Julie świetnie pasuje. Ej, chcesz ukraść mój sok? Bardzo go potrzebuję. No dobra, zabieraj. O, wielkie dzięki. Możesz wlać tutaj.
Wow, to naprawdę fajne. No, po prostu fantastyczne. O, Britney, a mogę wziąć trochę strzelającego proszku? Proszę. Pewnie, kochana, jak najbardziej. Wow, jak fajnie się pieni. To co, wznieśmy toast. Za nas. Za nas. Ale pyszne. A najlepsze jest to, że kieliszek też można zjeść. O tak, Britney, to jest fantastyczne. Zgadzam się, Julie, mi też się podoba.